W jaki sposób kupić akcje, sprzedać akcje, w jaki sposób ustawić zlecenie, jakie są rodzaje zleceń na giełdzie. Dzisiaj o tym porozmawiamy. Dzisiaj taki bardzo konkretny odcinek, na którym będę Ci pokazywał, będziesz dokładnie widział to, co ja robię na monitorze, będę Ci pokazywał, w jaki sposób ja ustawiam zlecenia, o co tak naprawdę z tymi zleceniami wszystkimi chodzi. Czyli dzisiaj taki naprawdę bardzo konkretny odcinek, samo mięso. Ja nazywam się Konrad Książak i razem z Rankią przygotowujemy dla Ciebie kurs inwestowania na giełdzie. Jeżeli nie widziałeś jeszcze poprzednich odcinków, przypomnę, że dzisiaj mamy czwarty odcinek naszego kursu. No to myślę, że warto, żebyś zobaczył to odcinków poprzednich, gdzie mówiłem między innymi, czym jest giełda, czym są akcje. Mówiłem też o tym, kiedy giełda się otwiera, kiedy się zamyka, czyli jakie są godziny pracy giełdy. Myślę, że to jest bardzo istotne, jeżeli chcesz zacząć inwestować na giełdzie. A dzisiaj porozmawiamy trochę o tym, w jaki sposób składać te zlecenia. Ostatnio też mówiliśmy, chyba w drugim odcinku z tego co pamiętam, w jaki sposób ja dobieram spółki do portfela. Oczywiście tak bardzo, bardzo pobieżnie o tym powiedziałem. Na pewno będzie odcinek, w którym dokładnie się tym tematem, tematem zajmiemy, no ale dzisiaj będziemy właśnie te spółki dodawać do naszego portfela, do mojego portfela. Będę Ci pokazywał, w jaki sposób to zrobić. Oczywiście pamiętaj o jednej bardzo istotnej rzeczy. Wszystko to, co mówię, to jest moje subiektywne odczucie, to nie są absolutnie żadne porady inwestycyjne. Ten film nie jest poradą inwestycyjną, każdy sam podejmuje decyzję. Pamiętaj o tym, że inwestowanie jest ryzykowne. W jednym z ostatnich odcinków mówiłem Ci o brokerach, jacy są brokerzy, na co zwracać tutaj uwagę i też mówiłem o tym, że ja wybrałem jako głównego swojego brokera X T B i dzisiaj właśnie na platformie Xstation od X T B też będziemy działać. Partnerem odcinka jest X T B, w której jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje albo w E T F-y, to do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro prowizja wynosi zero procent. Na początku trzeba założyć takie konto, więc przenosimy się na mój pulpit. Teraz będziesz widział dokładnie to, co ja robię na, u siebie na pulpicie. Żeby otworzyć konto, możesz wejść w link, który jest w opisie tego filmu i kliknąć albo otwórz konto, albo konto treningowe. Na X T B można otworzyć też właśnie konto treningowe, inaczej konto demo, dzięki któremu możesz sprawdzić, czy ta platforma Ci odpowiada. Czyli tam nie będziesz miał swoich pieniędzy, tylko takie wirtualne pieniądze, na których możesz przez chwilę inwestować właśnie po to, żeby zobaczyć, czy wszystko ok jest, jeżeli chodzi o platformę. Na koncie demo nie nauczysz się inwestować. To jest, myślę, że bardzo istotna kwestia. To służy tylko do tego, żeby sprawdzić daną platformę, czy ona Ci rzeczywiście odpowiada pod względem na przykład interfejsu, pod względem wszystkich funkcji, które tam są. Czyli jeżeli klikniesz konto treningowe, otworzyć takie konto demo, możesz też później otworzyć konto zwykłe albo od razu otworzyć konto zwykłe. W tym celu musisz podać maila, wyrazić również zgodę o tym, że zostałeś poinformowany o przetwarzaniu danych osobowych, trzeba to dokładnie oczywiście przeczytać, później ustawić hasło, następnie przeniesie nas do krótkiej ankiety, która będzie trwała dosłownie kilka minut, kilka jeszcze formalności odnośnie, odnośnie tego, żebyśmy zostali pozytywnie zweryfikowani.
i będziemy mieli nasze konto w przeciągu kilku, myślę, że kilkunastu minut. I to konto wygląda w ten sposób. Teraz jesteśmy właśnie na platformie Xstation i tutaj jedna ważna rzecz. W trakcie tego całego zakładania prawdopodobnie zaznaczyłeś, że chcesz mieć konto w polskim złotym, czyli P L N. Na X T B, w platformie Xstation, można mieć konta w kilku różnych walutach. Można mieć do czterech kont. I teraz pytanie, w jaki sposób na przykład zrobić takie konto dolarowe. Mamy powiedzmy konto w polskim złotym i oczywiście z niego możemy inwestować w, we wszystkie rynki, czyli możemy inwestować w spółki, które są w Polsce i są nominowane w polskim złotym, ale możemy na przykład w Ameryce i te spółki, które są w dolarze amerykańskim, też możemy w nie inwestować, ale myślę, że lepszym sposobem będzie inwestowanie w spółki, które są nominowane w dolarze właśnie na koncie, które jest w dola-, na koncie, które jest dolarowe. W jaki sposób to można zrobić? Wystarczy kliknąć te trzy kreski, dać moje konto i później kliknąć pokój inwestora. Kiedy klikniemy ten pokój inwestora, to wtedy można kliknąć moje konta, to jest przykładowe takie konto, które ja, ja założyłem i wtedy tutaj będziesz miał pewnie to jedno konto w P L N-ie. Możesz kliknąć dodaj konto i dzięki temu będziesz mógł dodać konto w dolarze, w euro albo, albo w złotym. Możesz mieć do czterech takich kont. Ja w tym momencie mam już konto i w P L N-ie, i w dolarze. I teraz oczywiście na każde z nich możesz przelewać pieniądze. Klikasz po prostu wpłata i wtedy masz możliwość przelania pieniędzy w jakikolwiek sposób chcesz. Niektóre sposoby są z prowizją, inne są bezprowizyjne. Możesz też właśnie na to konto dolarowe przelać. Z tym, że tutaj zauważmy, mamy albo, y, przez kartę, gdzie jest ta prowizja, albo przez PayPala. Wiele osób nie ma PayPala, albo na przykład przelew bankowy. I tutaj robi się pewien problem, ale X T B też rozwiązało ten problem, dlatego że jeżeli mamy konto dolarowe i chcemy je zasilić w dolary, to możemy przelać na nasze konto w złotówkach, czyli mam w tym momencie na przykład tutaj dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia siedem. W panelu głównym mogę dać przelew wewnętrzny i na kursie jeden dolar cztery przecinek zero jeden dziewięć dwa mogę przy-, zmienić, y, złotówki na dolary, ewentualnie dolary na złotówki, jak tylko ja chcę. Tutaj widzimy, że jeżeli ch-, zmieniam złotówki na dolary, to mam zero przecinek dwa cztery osiem siedem jeden, jeden polski, y, złoty i możemy to zmienić jakkolwiek chcemy. Tak? Gdybym chciał przelać na przykład pięćdziesiąt złotych, to mi przewalutuje na dwanaście dolarów i czterdzieści trzy centy. Gdybym kliknął kontynuuj, to by mi właśnie tak przewalutowało. Ja w tym momencie nie chcę tego robić, ale każdy może właśnie w ten sposób to zrobić. Tutaj mamy wpłatę, mamy przelew wewnętrzny i mamy też oczywiście wypłatę. No, przenieśmy się z powrotem do naszego panelu. I jak ten panel wygląda? Zauważmy, w tym miejscu To jest nasz główny panel. Mamy coś takiego na dole, jak taki plus. Tutaj możesz mieć już różne otwarte pozycje. To mogą być zlecenia oczekujące, historia, plany inwestycyjne i otwarte, otwarte pozycje. Otwarte pozycje, czyli to, co w tym momencie masz w portfelu. Zlecenia oczekujące, o nich dzisiaj troszeczkę, troszeczkę sobie, troszeczkę sobie powiemy. I mamy tutaj na górze po prawej stronie nasze konta w P L N-ie i w dolarze. Mamy konta właśnie w polskim złotym i w dolarze i zauważmy, przeniosłem się właśnie na to konto dolarowe. Także można cały czas być na jednym koncie, można przenosić się między tymi, między tymi kontami. Jak mówiłem, można mieć maksymalnie do czterech różnych kont. No i biorąc pod uwagę to, co w tym momencie tu mamy, po lewej nas-, naszej stronie jest Market Watch i nas najbardziej będzie interesowało zakładka S T C, bo to są akcje. Nas interesują akcje. I dzisiaj kupimy sobie takie akcje amerykańskie. Zauważmy, że mamy tutaj masę różnych, różnych giełd. Między innymi właśnie jest, jest giełda, jest giełda amerykańska z różnymi, różnymi, różnymi tutaj, e, akcjami, więc tych akcji jest naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o, e, Stany Zjednoczone. Oczywiście, jeżeli chcesz dokonywać, e, zakupów w, na polskiej giełdzie, no to lepiej byłoby się przenieść na to konto w P L N-ie, no i tam właśnie te, e, te spółki, te spółki kupować. Mamy Polskę i mamy też bardzo dużo różnych spółek, ale dzisiaj zajmiemy się tą Ameryką. Niech będzie, że kupimy akcje jakiejś spółki amerykańskiej, więc w tym momencie mamy zakładkę S T C, klikamy akcje U S A. No i teraz pytanie, jakie akcje my chcemy kupić? Ostatnio mówiłem Ci, w jaki sposób ja dobieram te akcje do portfela. To chyba z tego, co pamiętam, było w drugim odcinku, ale oczywiście temat samej analizy finansowej jest bardzo szeroki i będzie on jeszcze po-, poruszany na tym właśnie kursie, po to, żebyś po kolei cząstkami tak mógł chłonąć tę, tę wiedzę. W każdym razie, jeżeli patrzymy na jakąkolwiek spółkę, no to musimy patrzeć na jej odpowiednie finanse, na to, jak wygląda obecnie branża, jak obecnie wygląda spółka, jakie są perspektywy na przyszłość. Dzisiaj nie będziemy bardzo dokładnie wchodzić w te niuanse spółek, no bo tak naprawdę ten film trwałby pewnie kilka godzin. Więc pomyślmy, jaką spółkę, powiedzmy, chcielibyśmy nabyć do naszego portfela. Przypomnę jeszcze raz, to wszystko, co mówię, jest tylko moją prywatną opinią, to nie jest absolutnie żadna porada inwestycyjna. Na giełdzie w Stanach Zjednoczonych jest naprawdę bardzo, bardzo dużych spółek i możliwe, że dużą część z nich znasz. Myślę, że wiele osób zna chociażby Walmart, chociażby, chociażby McDonalda, które są też na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. No to ciekawe, bardzo dużo z tych spółek płaci regularnie dywidendę. O dywidendzie też na pewno sobie w jednym z kolejnych odcinków porozmawiamy. Jeśli chodzi o mnie, co ja dzisiaj kupię? Powiem tak. Lubię kolkę, lubię się jej napić. Przyznam, że może nie jest to mój ulubiony napój, ale na pewno jeden z. Lubię ten dźwięk otwierania.
A więc dzisiaj kupmy akcję Coca-Coli. Coca-Cola nie sponsoruje tego filmu, a myślę, że powinna. Pokażę Ci teraz, w jaki sposób kupić akcję Coca-Coli. Oczywiście jeszcze raz powtórzę, to nie jest tak, że jeżeli mi smakuje jakiś produkt, to ja muszę od razu kupić jego akcję. Ale jeżeli mi ten produkt smakuje, to możliwe, że mojemu sąsiadowi też smakuje, że wielu innym osobom też smakuje, przez to ta sprzedaż jest dobra. Więc to też jest taki ciekawy poziom wyjścia do tego, żeby zacząć analizować jakąś spółkę. Znam spółkę, znam spółkę Coca-Cola, możemy ją lepiej przeanalizować, więc pewnie jakieś inne spółki będziemy w przyszłości analizować, ale dzisiaj chciałem się tylko na tym technicznym aspekcie kupić, w jaki sposób kupić akcję, no niech będzie tej Coca-Coli, którą właśnie, właśnie sączę. I biorąc pod uwagę to, jak wyszukiwać spółki, można oczywiście w tym miejscu wpisać nazwę, ale nie zawsze nam wyszuka. To znaczy każda spółka ma swój ticker. Ticker to jest, tej, jest jej taki wyznacznik, wyróżnik właśnie wśród innych spółek. I teraz pytanie, jaki ticker ma Coca-Cola? W największym skrócie można po prostu wejść w Google i wpisać Coca-Cola ticker, tak? Albo na przykład, nie wiem, Orlen ticker. Jeżeli chcemy wiedzieć, jaki Orlen ma ticker, wpisujemy Orlen ticker. No i mamy tutaj napisane P K N i też na jakiej giełdzie jest, tak? Widzimy, P K N to jest ticker Orlenu. No ale niech będzie. A zanim przejdziemy dalej, to chcę Ci tylko przypomnieć, że jeżeli podobają Ci się te treści i chcesz otrzymywać ich więcej, też chcesz otrzymywać treści, o których nie mówimy tutaj na kanale na YouTubie, to w opisie do tego filmu jest link do zapisu do newslettera. I w tym newsletterze piszemy o różnych interesujących zagadnieniach, o których też tutaj nie mówimy, więc myślę, że warto, żebyś się zapisał. Zapis jest zupełnie darmowy, zawsze można się wypisać, jeżeli ta forma nie będzie Ci odpowiadać, ale myślę, że tam są naprawdę ciekawe informacje. Skoro znamy ticker Coca-Coli, no to możemy wpisać go w wyszukiwarkę. K O. Wpisujemy K O i wyskakuje nam Coca-Cola, ale zauważmy, mamy poniżej też Coca-Cola, tylko że tutaj są akcje, a tutaj C F D. C F D to jest kontrakt na różnicę kursową. Pamiętajmy o tym, że na giełdzie można inwestować w akcje, to znaczy chcemy, żeby kurs naszych akcji wzrósł, ale można też na przykład inwestować w spadki, czyli grać shorty. Jeżeli kurs akcji spadnie, to wtedy my na tym zarabiamy, no do tego w dużej mierze są potrzebne C F D-ki. Ja tutaj dzisiaj, dzisiaj wybieramy akcje, tylko chciałem jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli wpiszesz nazwę danej spółki, to pamiętaj o tym, że czasem w tej nazwie mogą być litery z tickera innej spółki, dlatego one też się pojawią. Ale jak wpiszemy sobie Coca-Cola, spróbujmy Cola, o, to wyskakuje nam wiele różnych właśnie nazw, Coca-Cola, Coca-Cola. I tutaj bardzo często jest tak, zauważmy, że tutaj to są te, te nasze, które my chcemy, ale jest też wiele, wiele innych. Mamy akcje i C F D, akcje C F D. Wtedy warto kliknąć w to i i zauważmy, że podklasa Wielka Brytania, czyli to ta, ta Coca-Cola jest notowana na giełdzie Wielkiej, Wielkiej Brytanii. To nie jest nic dziwnego. Musimy znaleźć tę, która nas interesuje. Tak? Jeżeli wpiszemy jeszcze raz Coca-Cola, to zauważmy, mamy na przykład tutaj Coca-Cola e, Euro Pacific Partners P L C. Więc tutaj my szukamy tej Coca-Coli, która nas interesuje, także najbezpieczniej, najprościej po prostu jest wpisać ten ticker. Tak, i mając ten ticker, e, widzimy, klikamy na przykład i i widzimy, że to jest Stany Zjednoczone, giełda Nowy Jork, od piętnastej trzydzieści do dwudziestej drugiej, takie są godziny, godziny handlu. No i biorąc pod uwagę Coca-Colę, wpiszmy sobie jeszcze raz Coca-Cola, możemy kliknąć te trzy kreski i wtedy nam się otworzy wykres Coca-Coli. I teraz otworzył nam się ten wykres Coca-Coli, widzimy świeczki zielone i czerwone. Zieloną świeczką jest świeczka wzrostowa, czerwoną spadkowa. My wybieramy, jaki ma być tutaj interwał. W tym momencie jest H jeden, to oznacza, że taka jedna świeca to jest jedna godzina. Ale możemy zmienić, ja zazwyczaj patrzę na interwał dzienny, czyli D jeden. Jedna świeca w tym momencie to jest jeden dzień. I o co chodzi z tymi świecami? Zauważmy, oni mają takie knoty z jednej, z drugiej strony, takie korpusy. No, ogólnie biorąc pod uwagę te świece, no to mamy do czynienia z tym, że jeżeli jest zielona, to jest wzrostowa, czyli w tym danym dniu kurs akcji urósł, czerwona to jest spadkowa. I jeżeli mamy na przykład tę świecę, to oznacza, że kurs otworzył się tutaj i na koniec sesji zamknął się tutaj. A co oznacza ten knot? Ten knot oznacza, że w trakcie sesji ten kurs szedł nawet do tego poziomu na górę, czyli jakby knoty mówią nam, jakie były wahania rynkowe w trakcie sesji. Zauważmy, że na przykład w tej sesji tak naprawdę otworzyła i zamknęła się Coca-Cola praktycznie w tym samym miejscu, ale wahania rynkowe były bardzo, bardzo duże. W ten sposób właśnie na to, na to patrzymy. I tutaj mamy interwał dzienny, oczywiście kółkiem oddalamy albo przybliżamy i widzimy, że na przykład tutaj mamy już dwa tysiące dwudziesty rok, no pandemia COVID, wszystko bardzo mocno walnęło i tak samo, tak samo akcje Coca-Coli. To jest ten wykres spółki. Biorąc pod uwagę platformę X-Station, tutaj możemy dodawać różne, różne rzeczy właśnie do naszego wykresu. Możemy sobie na przykład kliknąć w tym miejscu linię i dać linię trendu i zobaczyć, czy na przykład jakiś trend tutaj jest, bo widzimy, że na przykład w tym miejscu, że tak przyciągniemy, ten trend, ten trend był, zauważmy, że tu mamy jakiś dołek, odbił się od tego dołka, znowu się odbił od tego dołka, no ale w trakcie pandemii można powiedzieć, że wszystko uległo, uległo zmianie. Czasem widzimy takie jasne trendy, jakie tutaj, jakie są. Jeżeli klikniemy na ten, na tę linię trendu i klikniemy klawisz Delete, to oczywiście nam to nam to zniknie. Możemy tak sobie to wyznaczać. Tutaj tych różnych rodzajów jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, bardzo, bardzo wiele. Jest coś takiego jak F od X i tutaj możemy dodawać różnego rodzaju jakieś atrybuty, wskaźniki właśnie do naszego wykresu. Ja często patrzę, jaki jest chociażby wolumen. Możemy sobie dodać wolumen. Tutaj ten standardowy myślę, że jest zupełnie, zupełnie dobry i to mniej więcej oznacza, te kreski oznaczają, jak duże było zainteresowanie tą spółką. Tylko powiem, że na X T B jest wolumen tikowy, czyli biorąc pod uwagę jakby różnicę między wolumenem a wolumenem tikowym, ten wolumen mówi nam o częstotliwości zawierania transakcji, a nie mówi, jaki był konkretny, konkretnie rzeczywiście była warto, wartość obrotu. To tym się różni właśnie od wolumenu rzeczywistego. W każdym razie wolumen mówi nam mniej więcej, czy dużo działo się na, czy dużo działo się na spółce. No i biorąc pod uwagę tę Coca-Colę, stwierdzamy, powiedzmy, że ok, ta, ta, ta spółka nas przekonuje i chcemy kupić taką spółkę. W jaki sposób to zrobić? Można na kilka sposobów, dzisiaj Ci jeden pokażę. W momencie po lewej stronie masz Coca-Cola i można kliknąć ten przycisk plus. To jest okno zlecenia. I teraz zlecenie rynkowe bądź zlecenie stop limit. Dajmy najpierw zlecenie rynkowe. Zlecenie rynkowe oznacza, że jeżeli kliknę, żeby mi kupiło, czyli kliknę buy, to kupi po każdej cenie, czyli po tej cenie, którą ktoś chce mi zaoferować. To może być na przykład sześćdziesiąt dwa siedemnaście, ale niekoniecznie musi. Gdybym kupował bardzo duże pakiety jakiejś akcji, to może się okazać, że ta cena będzie troszeczkę, troszeczkę inna. Wolumen, ile chcę kupić akcji. I teraz zauważmy, mogę kupić jedną akcję za sześćdziesiąt dwa szesnaście, ale X T B udostępnia akcje ułamkowe, czyli mogę kupić na przykład jedną dziesiątą akcji spółki Coca-Cola za sześć przecinek dwadzieścia dwa. Tutaj bardzo ważna rzecz. Jeżeli kupuję jakiekolwiek akcje, to staję się ich właścicielem. Jeżeli z kolei kupuję akcje ułamkowe, na przykład zero przecinek jeden akcji, to jeszcze nie jestem jej właścicielem. Kiedy nazbiera się cała akcja, to wtedy staję się jej właścicielem. Oczywiście w akcjach ułamkowych również mamy prawo do dywidendy, także jeżeli spółka wypłaca dywidendę, no to kupując na przykład zero przecinek jeden akcji Coca-Coli, miałbym zero przecinek jeden dywidendy na, na akcję. O dywidendach też troszeczkę sobie powiemy. I jeszcze przypominam Ci o daniu kciuka w górę i subskrypcji tego kanału, żebyś nie pominął kolejnych odcinków, w którym po kolei będę Ci mówił, w jaki sposób inwestować na giełdzie. To jest, myślę, że bardzo istotne właśnie, żebyś nie ominął żadnego materiału. To od nas zależy tak naprawdę, po ile chcemy kupić dane akcje i ile tych akcji chcemy kupić. Powiedzmy, że ja chcę kupić zero przecinek dwa. Zauważmy, jak tak kliknę, to nie da się, bo wartość musi być minimum ta jedna setna. Dajmy na przykład zero przecinek dwa akcje, zero przecinek dwa akcji Coca-Coli. I to oznacza, że ja zapłacę za to dwanaście przecinek czterdzieści trzy dolara. Jedna akcja kosztuje sześćdziesiąt dwa siedemnaście, więc ja zapłacę dwanaście czterdzieści trzy. I teraz jaka tu będzie prowizja? Zero, dlatego że dostępny obrót zwolniony z prowizji to jest sto tysięcy euro. I jeżeli kliknę buy, jeżeli giełda w tym momencie jest otwarta, a jest w tym momencie otwarta, jeżeli kliknę buy, no to będzie takie podsumowanie i spyta się mnie, że składam zlecenie. Czy rzeczywiście wolumen zero przecinek dwa? Tak. Kwota transakcji dwanaście czterdzieści trzy? Tak. Przypomnę, że jeżeli będziemy kupować bardzo dużo akcji albo będziemy kupować akcje ba-, małopłynnej spółki, ta kwota może się troszeczkę różnić ze względu na to, że tak naprawdę kupujemy po takiej cenie, jaką ktoś chce nam zaoferować, czyli bierzemy najlepszą obecną cenę z rynku. Tak działa właśnie to zlecenie. No i jeżeli klikniemy potwierdź, to zaraz akcje Coca-Coli będą na naszym koncie i widzimy w otwartych pozycjach Coca-Cola zero dwa, dwanaście czterdzieści trzy to jest ten nasz wolumen. No w tym momencie, w tym momencie nic się tutaj nie zmienia. Mamy akcje Coca-Coli, ale można też je kupić troszeczkę inaczej. Zauważmy, wchodzimy jeszcze raz w ten plus i oprócz tych zleceń rynkowych mamy też zlecenie stop i zlecenie limit. I teraz to jest, myślę, że bardzo istotne. Jeżeli chcemy kupić jakąś spółkę i chcemy na pewno kupić po określonej cenie. Jak mówiłem wcześniej, ta cena, którą my daliśmy, jest przybliżona, bo może być sytuacja, w której nikt nie będzie chciał dać naszej, nam takiej ceny. Ale jeżeli będziemy chcieli kupić po określonej cenie, to wtedy właśnie dajemy zlecenie stop limit i możemy dać na przykład, że my chcemy kupić tę spółkę, ale my chcemy poczekać, aż cena wyniesie sześćdziesiąt dolarów. To jest taka cena, którą my w tym momencie możemy dać. I chcemy kupić jedną akcję właśnie po te sześćdziesiąt dolarów. Tutaj już minimalny wolumen to jest jeden, czyli możemy najmniej jedną akcję kupić. I wtedy możemy kliknąć coś takiego, wtedy dajemy buy limit. Składasz zlecenie buy limit w celu kupna Coca-Coli po cenie sześćdziesiąt dolarów. Finalna kwota sześćdziesiąt dolarów, wolumen jeden. Klikam potwierdź. I dzięki temu ja nie kupiłem akcji Coca-Coli, ale jeżeli te akcje spadną do sześćdziesięciu złotych, sześćdziesięciu dolarów, jeżeli ktoś będzie chciał dać, sprzedać te akcje za sześćdziesiąt dolarów, to automatycznie mi się właśnie wtedy kupi. Czyli jeżeli widzimy, że na przykład w tym momencie jest za drogo, to może ja będę chciał kupić trochę taniej, możemy coś takiego sobie ustawić. Oczywiście teraz, jeżeli mamy właśnie akcję Coca-Coli, to możemy też ustawić stop loss bądź take profit. To są kolejne zlecenia, o których chcę troszeczkę powiedzieć. Kupiłem te zero przecinek dwa akcji Coca-Coli, ale tak naprawdę chcę mieć całą, e, całą akcję, więc mogę w tym momencie otworzyć okno zlecenia. Mogę oczywiście albo czekać tutaj na te sześćdziesiąt dolarów, ale otwórzmy teraz okno zlecenia w tym momencie. Kliknijmy zero osiem i wtedy będziemy mieli całą akcję. Jeżeli damy buy, Potwierdzimy to, czyli zero przecinek osiem wolumena, czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt trzy dolarów. Potwierdzamy i zauważmy, i w tym momencie my mamy już jedną akcję, tak? Wolumen wzrósł nam do jednej akcji, czyli mamy już całą, całą akcję. Oczywiście, jeżeli nie chcemy jednak tego zlecenia, zawsze możemy je usunąć. I usunąć po prostu, najechać myszką, kliknąć X i nie będzie tego zlecenia, przy którym my czekamy na te sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dolarów. Zlecenie zostało usunięte. Mamy w tym momencie jedną akcję i mamy tutaj, zauważmy, coś takiego jak stop loss i take profit. To jest, myślę, że dosyć, dosyć istotne. Jeżeli jest na przykład sześćdziesiąt dwa czternaście w tym momencie, ale my się boimy, że ten kurs, zauważcie, ostatnio zszedł do pięćdziesięciu ośmiu. Może znowu zejdzie. Nie chcę, nie chcę, żeby z-, z-, ten kurs szedł niżej, poniżej tych pięćdziesięciu ośmiu, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt powiedzmy. I tego się obawiam, że ten kurs będzie szedł niżej. Więc w jaki sposób się zabezpieczyć? Teoretycznie mógłbym cały czas patrzeć na wykres, ale tak nie trzeba. Można ustawić zlecenie zabezpieczające stop loss. Wtedy klikam tutaj plus, dodaję stop loss, no wolumen jedną, jedną akcję, tutaj też się da minimum jedną akcję i ustawiam cenę, na przykład pięćdziesiąt sześć dolarów. I klikam sell stop. Zauważmy, prowizja zero i liczy mi, ile jeszcze tej prowizji mi tutaj zostało. Klikam sell stop, potwierdzam i to oznacza, że informujemy, że zlecenie oczekujące sell stop, stop wykonywane po aktualnej cenie rynkowej dostępnej w danym momencie, ustalona cena nie jest ceną gwarantowaną i o tym też sobie za chwilkę powiemy. To oznacza, że jeżeli teraz kurs będzie szedł w dół i dojdzie do pięćdziesięciu sześciu złotych, pięćdziesięciu sześciu dolarów, to Coca-Cola automatycznie mi się sprzeda. Automatycznie mi się sprzeda po to, żebym więcej nie tracił. To jest takie zlecenie zabezpieczające. Tylko tutaj ważna rzecz, to o czym mówił ten komunikat. Ta Coca-Cola nie sprzeda mi się po tej cenie pięćdziesiąt sześć dolarów, tylko po najlepszej cenie, jaką ktoś mi będzie chciał dać. Czyli kurs dojdzie do pięćdziesięciu sześciu i mi wtedy sprzeda tę akcję. Oczywiście mam jedną akcję Coca-Coli, więc pewnie to będzie po pięćdziesiąt sześć dolarów, ale gdybym miał na przykład milion tych akcji, to możliwe, żeby mi sprzedawało część po pięćdziesiąt sześć, część po pięćdziesiąt pięć, część po pięćdziesiąt cztery i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tutaj też są, też są przecinki. W każdym razie stop loss jest takim zabezpieczeniem moim przed tym, że na przykład spółka bardzo mocno pójdzie w dół. No i oczywiście ten stop loss też możemy, y, możemy zamknąć właśnie tak samo, kliknij, zamknij, potwierdź, nic też to nie kosztuje. Drugim zleceniem, zleceniem przeciwnym jest take profit, T P. To jest to samo, tylko w drugą stronę, to znaczy uważamy na przykład, że ten kurs spółki, dajmy tutaj na przykład linię, linia pozioma, że tutaj zauważmy, kilkukrotnie odbijało się od tych sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, mniej więcej od tego, od tego poziomu. I uważamy, że też no, dojdzie do tych sześćdziesięciu czterech, ale znowu może się odbić i spaść. Więc ja chcę sprzedać przy sześćdziesięciu czterech i też to da się ustawić. Klikamy T P, czyli Take Profit.
i cenę na przykład sześćdziesiąt cztery. Sell limit. Potwierdzamy. I teraz, jeżeli kurs spółki dojdzie do sześćdziesięciu czterech, to automatycznie mi zacznie spółkę sprzedawać. Automatycznie sprzeda mi tę spółkę. Czyli to jest takie zlecenie, gdzie widzę, że od jakiegoś poziomu na przykład spółka się odbija i y, obawiam się, że znowu się odbije i wróci poniżej, y, poniżej tego poziomu, więc ja mogę ustawić take profit, czyli ustawić takie zlecenie sprzedaży po sześćdziesiąt cztery, na przykład po sześćdziesiąt cztery. I do tego służy stop loss i do tego służy take profit. Widzimy, że te zlecenia możemy ustawiać automatyczne, takie od razu. Możemy też ustawiać zlecenia, które zostaną zrealizowane w momencie, kiedy cena osiągnie jakiś tam określony pułap, więc możemy to dosyć mocno wszystko automatyzować. To teraz jeszcze jeden temat, w jaki sposób zamknąć natychmiastowo to zlecenie. Powiedzmy, że w tym momencie chcę zamknąć to zlecenie, nie chcę mieć Coca-Coli u siebie w, u siebie w portfelu. Można to zrobić bardzo łatwo, klikając tylko ten X, ale najpierw trzeba usunąć stop lossa i take profit. Mamy ustawiony take profit, on mnie chyba nawet nie puści teraz. Tak, nawet mnie, nawet mnie tutaj nie, nie puści. Zresztą jak klikniemy w to zlecenie, to pokaże nam się, jak kupowaliśmy, tak? Najpierw było zero przecinek dwa, później zero przecinek osiem. Więc tak, usuwamy sobie ten take profit. Klikamy usuń, potwierdź. I teraz możemy sprzedać te akcje. Klikamy X i wtedy sprzeda nam się no po sześćdziesiąt dwa szesnaście, ale to jest właśnie znowu około sześćdziesiąt dwa szesnaście. Jeżeli nikt nie będzie chciał nam tyle dać, to może być troszeczkę inaczej. I tutaj wchodzi płynność spółek. Spółki, które są bardzo płynne, na których bardzo wiele osób handluje, tutaj nie ma z tym problemu, ale jeżeli, jeżeli jest jakaś malutka spółeczka, to tutaj może być właśnie problem z tymi spreadami, czyli różnicą kupna i sprzedaży. I teraz, jeżeli kliknę potwierdź, to automatycznie zlecenie zostało zamknięte po sześćdziesiąt dwa szesnaście, sześćdziesiąt dwa szesnaście, więc automatycznie sprzedałem te akcje. Już w tym momencie nie mam tych akcji u siebie w portfelu. I ważna sprawa, w tym momencie oznacza to, że albo miałem zysk, albo miałem stratę, mogę to sobie później oczywiście zobaczyć i muszę zapłacić od tego podatek. W, z, w rocznym zestawieniu P I T zawsze płacimy podatek i tutaj ważna sprawa, bo wiele osób myli troszeczkę to z krypto. W przypadku akcji nieważne, że ja nie wypłaciłem tych pieniędzy ze swojego konta brokerskiego. W momencie sprzedaży akcji już powstaje obowiązek podatkowy, czyli my podatek płacimy w momencie sprzedaży akcji, a tak naprawdę w kolejnym roku, tak przy rozliczeniu P I T u, czyli do kwietnia dwudziestego piątego będę musiał to zrobić, ale X T B wyśle mi taki P I T, więc to nie jest tak, że ja będę musiał wszystko, wszystko sam tutaj robić. X T B mi to wyśle i będę mógł na podstawie tego się rozliczyć.
Mam nadzieję, że jasno wytłumaczyłem Ci tak naprawdę, o co tutaj chodzi przy kupnie, przy sprzedaży akcji. Oczywiście tych funkcji platformy Xstation od X T B jest dużo, dużo więcej i o nich też będziemy mówić w kolejnych odcinkach. W każdym razie dzisiaj pokazałem Ci, w jaki sposób kupić, sprzedać akcje, jak ustawić stop loss, czym jest stop loss, czym jest na przykład take profit, to, że można kupować akcje ułamkowe chociażby, właśnie nie trzeba zawsze całej jednej akcji i w jaki sposób też wpłacić pieniądze w obcej walucie, to też jest, myślę, że istotne. No dzisiejszym, można powiedzieć, hasłem przewodnim była Coca-Cola i jeszcze raz chcę Ci przypomnieć, to nie jest tak, że ja lubię Coca-Colę, dlatego warto mieć ją w portfelu. Absolutnie nie. Należy patrzeć na fundamenty spółki, na to, jakie są perspektywy danej spółki, ale oczywiście tym punktem wyjściowym może być to, że lubię jakiś produkt, wiele osób lubi produkt, więc może ta sprzedaż jest ciekawa. W kolejnych odcinkach porozmawiamy też o innych aspektach giełdy, więc oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś jeszcze raz dał łapkę w górę, zasubskrybował ten kanał, żeby nie ominęły Cię żadne inne kolejne filmy, a te kolejne filmy będą oczywiście sukcesywnie się pojawiały na tym kanale. Także dzięki bardzo, trzymajcie i zdrowia, smacznego.